Czego nie powiedzą rodzice? Co ty sprzątasz w tym pokoju? Mógłbyś tutaj syf zrobić. Nie jedz tego. To zbrzydne, takie niezdrowe warzywa. Tu zjemy coś zdrowego, lepiej jakąś pizzę zamówmy albo coś. To spożywne jedzenie. Jezu. Jutro idziesz spać. Jutro wstajesz wcześniej, więc dzisiaj idziesz spać jak najpóźniej. Trzaskaj zawsze drzwi. Bij swojego młodszego brata. Pij wódkę. Zapal papierosa. O której wrócisz? Nie wiem. A gdzie tak w ogóle idziesz? Na imprezę. Okej, tylko wróć jak najpóźniej. Mama, jak byłaś w szkole, to paliłaś papierosy? Synu, papierosy, alkohol, używki. Wszystkiego trzeba w życiu spróbować. Ale nie martw się, ja cię już nauczę. Będziesz mył zęby? Weź się nie wydurniaj jeszcze na noc. Co ty będziesz komuś chuchał przez sen? Wyluzuj. Jezu, bądź trochę luźny. Idziemy. No co ty? Teraz iść spać? Co ty? Poglądaj sobie telewizor lepiej. Albo napij się, o, masz tu Pepsi. Żebyś nie mógł spać. Weź się nie wydurniaj.